Jeśli chcesz mieć efekty na siłowni, to musisz zrobić co najmniej 20 serii roboczych na każdą grupę mięśniową w tygodniu.
Tak mówią badania naukowe i jeśli nie trenujesz w stylu science-based, to nie masz absolutnie żadnych szans na efekty swoich działań. I oczywiście nie kwestionuję nauki, ale opieranie się tylko i wyłącznie na sztywnych tabelkach jest nie do końca dobre, szczególnie w przypadku zwykłych ludzi. Dlaczego tak sądzę? Ponieważ tabelki nie biorą z reguły pod uwagę osoby, która na przykład ma pracę, która ma trzy zmiany, która ma małe dziecko, która nie dosypia, która nie dojada i która ma ogromną liczbę stresu w ciągu swojego życia. I pytanie właśnie, czy takie osoby są tym przypadkiem rzadszym, czy tym przypadkiem częstszym? Bo wydaje mi się, że jeśli nie masz żadnego z tych elementów, o których mówiłem wcześniej, to prawdopodobnie nie żyjesz, albo jesteś gościem, który ma 19 lat i utrzymuje cię mamusia. Dlatego też moim zdaniem tabelki mogą być dobrym punktem wyjścia, ale o wiele ważniejsze będzie takie tak zwane oko trenera, który potrafi dobrać objętość danej osoby i zgrać to z jej stylem życia, tak żeby takiej osoby nie zajechać i po prostu żeby jej tym treningiem nie zniszczyć.